Hej, cześć, witajcie, witam was serdecznie z tej strony Fataaality, witam was w kolejnym odcinku, zagram sobie w Minecrafta, dokładnie tak, powracam do Minecrafta, sobie tak na luzie popykać, yy, tak mnie jakoś wzięło, wiecie, teraz w ogóle jest strasznie dużo, dużo yy, taki okres, okres, yy, kwadratowa masakra się pojawiła z powrotem, e, także duży jest hype na Minecrafta, znowu wszyscy youtuberzy zaś grają w Minecrafta, także tak myślę, a wykorzystam moment yy, i też nakręcę Minecrafta, może coś tutaj się, wiecie, może coś tu się rozwinie z moim Minecraftem, może wpadnie trochę nowych widzów, wiecie, może tam gdzieś za, yy, wiecie, gdzieś się może pojawi na którejś tam stronce, że w końcu Minecraft, także to będzie też taki trochę yy, boost może dla kanału, może, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, mm, jesteśmy w Minecrafcie, w moim tutaj single playerze, tu widzę w górnym rogu tam książeczki, tak, tak, to jest nowa rzecz. Yy, jest noc, yy, czy robi się noc. Yy, mam tutaj shaders, shaders, shadersy, tak, yy, shadersy dodane, yy, także yy, gra będzie wyglądała jeszcze piękniej. Yy, widzicie, woda realistycznie, wszystko jest takie realistyczne. Yy, także zaraz wam pokażę, co tu się zmieniło, ale najpierw pójdę spać. Nie mogę iść spać, ciekawe czemu nie mogę iść spać. A teraz mogę iść spać. Jak zauważyliście, też mam nowego skina. E, także nowy skin jest, e, nowy skin jest w grze dodany do gry tutaj mojej. Zmieniłem sobie z tamtego na, na, na Jokera. E, kiedyś miałem też Jokera, także <laughs> jeżeli ktoś pamięta z mojej serii Jokera, także mm, spoko. Tutaj mamy Enchanting Tables, także możemy tu sobie enchantować rzeczy i w tym odcinku sobie zenchantuję kilof, mój diamentowy. Na razie nie mam diamentowych rzeczy. W sumie chyba mam chyba tam jakieś diamenty w skrzynce, czy nie mam diamentów w skrzynce? Muszę zerknąć, czy ja tu mam jakieś diamenty w skrzynce? Mam dziesięć diamentów, także możemy sobie zrobić jakiegoś chesta. Mm, na razie w sumie mam tylko ironowe, ale nie będę sobie... Zróbmy sobie coś z ironu. Znaczy z diamentu. Mogę sobie zrobić w sumie... Styknie mi to na mieczyk potem jeszcze. Chesta ironowego. Zróbmy sobie chesta ironowego i zróbmy sobie... Zróbmy sobie... Zaraz wykorzystamy diamenty, także będziemy mieli... Mm. Cover me with diamonds. Ok, mamy achievementa. Tu możemy sobie założyć mojego diamentowego chesta, także mamy diamentową rzecz i będziemy musieli ruszyć na diamenty i szukać diamentów normalnie. Jeżeli chcielibyście jakiegoś live'a z Minecrafta, na którym będziemy właśnie szukać diamentów, to dajcie znać. Ja chętnie właśnie takiego y, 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 minecraftowego live'a odpalę, żebyśmy sobie pochodzili i poszukali diamentów. Także to może być całkiem, całkiem. Mieczyk, tu mam taki dosyć bajzel, także na razie musiałbym założyć takie rzeczy. Jeżeli miałbym ruszyć na diamenty. Zdiamentujmy kilof. Kilof. Chyba że zdiamentuję sobie chesta. Może wypadnie nam Fire Protection. Wtedy moglibyśmy wejść do... Do, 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 do.
do do Netheru i nie, nie mielibyśmy problemu z blazami, bo te blazy dosyć takie są, wiecie, uporczywe. Nie wiem teraz, co tutaj zenchantować? Chesta, czy może iść w Diamond Axa? Mm, Pickaxa? Nie, chyba chesta sobie zenchantujemy. Poziom trzeci, uwaga. Pierwszy enchant y, w moim tutaj y, minecraftowym, y, minecraftowej serii, uwaga. Enchanter. Protection trzy i Unbreaking trzy, czyli dosyć fajnie nam to wypadło. Mamy zenchantowanego chesta. Czy będzie widać, jak on tam się mieni? Chyba nie widać, jak on tam się tutaj mieni. Nie wiem, może przez tego shaders packa tak nie widać. No ale mamy, jest enchant. W sumie nie mieni, nie wiem, czy on się powinien mienić. Nie wiem, ale mamy... A to ja tylko trzy levele straciłem? O fuck, ja myślałem, że ja stracę trzydzieści leveli. No to jedziemy dalej w takim razie. W takim razie lecimy dalej. Ale nie mam już ten, no to zaraz pickaxe, nie? A to trzy levele zabiera. Mhm. Rozumiem. Rozumiem. Efficiency cztery. Czy jak ja zmienię, to będzie dalej Efficiency cztery? A, czyli tu się chyba nic nie zmienia. Chyba że to może to. Dobra, to lecimy dalej. Efficiency cztery. Jak ja wrócę dalej, to będzie dalej, będę mógł go, nie mogę już go dalej enchantować. To tak trochę słabo wypadło. Knockback. Nie wiem teraz, czy to, to po prostu tak będzie cały czas, czy... Smite. Knockback. Sharpness trzy i knockback dwa. I straciliśmy dwa, trzy levele, także spoko. Kurde, to widzicie, to, to tak tego Minecrafta tak nie jestem za bardzo. Miecz się nie świeci. Nie wiem, czy to nie jest wina tego shaders packa, że ten miecz tak się nie świeci, ale nie, nie liczy się tu efekty wizualne, ale jednak tutaj co nas będzie tutaj chroniło? Efficiency cztery. W sumie nie wiem, co to jest Efficiency cztery. Wydajność? Tak, Efficiency to jest wydajność. Czyli wydajność... Wydajność cztery to jest bardzo dobra rzecz. Czyli jakbym znalazł jakieś diamenty, to mógłbym mi z takiego jednego bloczku wypaść dużo diamentów. Także co? <laughs> Całkiem spoko. Tutaj mam dużo... Mm, fajny teren yy, w sumie. No nie wiem, czy iść do kopalni. W sumie mógłbym sobie zrobić porządek tutaj w mojej piwnicy. Fajny efekt z tym shader packiem, że jak ja trzymam tą pochodnię w ręku, to ona tak rozjaśnia wokoło. Także w drugiej ręce trzymam pochodnię i jest dosyć spoko. Yy, lapis oddam. Lapis mi nie jest potrzebny. Yy, mam te różne rzeczy, które znalazłem. Mapy, nie mapy. Widzicie. Bottle of Enchanting. Czyli mogę dodać sobie levela. U, może zużyjmy to. Wow. Okej, dobra. Spoko.
Yy, to nie jest mi potrzebne na razie. Mam jeszcze tarczę. Tarcza też jest spoko. Glowstone dust. Glowstone dust, ok. Enchanted book, Curse of Binding. Ok, to mogę oddać. Nie wiem, co tu jeszcze mogę oddać. A, pokażę wam w ogóle moją farmę zwierzątek. Jeszcze czekajcie, oddam sobie to. Te książki mi nie są na razie potrzebne. Obsydian, tak, byłem, musiałem zrobić sobie jedną rzecz, także zaraz wam wszystko pokażę. Diamond Pickaxe. Diamond Sword. Mm, mm, tutaj jest moja... Smoker to to jest chyba taki piekarnik, co? Czy tu coś jeszcze mam? E, a, takie pierdółki. Mój balkonik, to wy wszystko żeście widzieli. Tu wszystko rośnie, wszystko zasadziłem. Tak. To pokażę wam tutaj jeszcze. Mm, tutaj sobie glowstone musiałem porobić, żeby to taki fajny efekt był w domku. To jest mój koń, jeszcze go nie nazwałem, także jeżeli macie jakieś propozycje na nazwę konia, to proszę bardzo. E, tutaj jest e, bardzo fajna rzecz. Otóż jest to portal do Netheru. Czy on się odbija coś? Bo mój pickaxe się odbijał. Okej, tu mam moją <laughs> y, wioskę. Niestety moi villagersi zginęli. Y, nie mam już nic z tych villagersów, także zostały tylko kuni. Konie, tam jeszcze farma jest? O, to tam nie byłem. Jeszcze nie zajmowałem. Tu moją mają małą farmę zwierząt, która dosyć się rozrasta. Czekajcie, teraz muszę wiedzieć. Krówki będą chyba za mną szły, nie? Także możemy tu jeszcze trochę ich porozmnażać. Też można fajnie poekspić na moich krówkach. Także tu troszeczkę ich rozmnożymy. Chodźmy tutaj. Zbierzmy expa. Rozejdźcie się, krowy. Sio mi stąd. Kurde, teraz stąd nie wyjdę. Shit. O, może wyjdę? Odsuń się. Odsuńcie się, krówki. Małe krowy. Nie mam tej, tej. Czekajcie. Płotek se przygotuję. Nie, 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 sio, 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 do środka. Do środka, do środka, do środka, do środka. Dobra. Trochę mi krów uciekło. Ale daliśmy radę. Dobra, niestety, ale wy będziecie musieli...
Zginąć. Przykro mi, że to tak wyszło, ale... No niestety. Dobra, wy możecie zachodzić. Czy te świnie one chciały zwykłe, czy pieczone? Hmm, one nie chcą takiego czegoś. One chyba chciały zwykłe ziemniaczki. Ale nie wiem, czy ja mam zwykłe ziemniaczki. Chyba nie mam zwykłych ziemniaczków. Oj, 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 oj. A w ogóle nie mam tej pochodni w drugiej ręce. O. Nie mam chyba zwykłych ziemniaczków, także... Chociaż może mam w mojej skrzyneczce. Kurde, trochę tych krówek mi tam uciekło. Kurde, coś postawiłem tą pochodnię. To jest to, że się po prostu trzyma ten przycisk myszy i on potem położy to gdzieś. Nie mam żadnego żarcia? Serio? Są. Ziemniaczki. Dobra, muszę za to zrobić jakiś mały yy, porządeczek. Tutaj mamy neterowe rzeczy, to tu może wrzucę sobie o takie coś. Drewniane, to te drewno całe tu powrzucam. Komposter. Książki. Wrzucę tutaj. Kompas. W sumie kompas mogę trzymać. Gdzieś miałem sadzonki. Tu są sadzonki. Okej, to mam teraz ziemniaki, to mogę iść trochę te świnie po, porozmnażać. Ale sobie od razu jeszcze to wrzucę do tego smokera moje, moje mięsko. Okej, to widzę już słoneczko zachodzi. Jezus! A ty skąd się tu wziąłeś? Nalot? Na mnie? Skąd byście się tu wzięli, panowie? Kuszę wyrzucił? Gdzie ty jesteś, pan, panie? Okej, dead. Kuszę wyrzucił? Nie, myślałem. Kurde, w nocy jednak trochę na tych shaders, shaders packach tak dosyć ciem, ciemniutko jest. No coś tu wyrzucił, bo mi się wydawało. Exp na pewno tak. Ale chyba, nie wiem, czy rzeczy chyba na górze pływają. Strzał chyba nie można zbierać, nie? O, słyszę zombika. No proszę mi się tutaj, kurde. Także tego nie mam. Okej. A, ja chodzę z tymi. Świnki. Trochę was tu porozmnażam. Trochę expa też zgarnę.
Okej, trochę świnek tam się nazbierało. Jeden level i mogę sobie kolejny zrobić <laughs> enchanting. Co ja będę mógł sobie zenchantować, bo te ironowe rzeczy. Bo na razie diamentów nie mam. To będę w te, w te moje... Witam cię, koniu. Czy to jest coś? O, nie. Muszę tam porobić. Ach, kurde. Wiecie co? Ja chyba pójdę do Netheru. Mhm. Chyba pójdę do Netheru, ale ja musiałem sobie jeszcze zgarnąć te jakieś pochodnie do tego Netheru. Hmm, w sumie dużo patyków nie ten, bo resztę oczywiście to jeszcze mam swoją skrzynkę. A tu mam jeszcze jakieś rzeczy, widzicie? Alchemia, alchemia, takie name tagi. O właśnie, jak, jak mogę konia nazwać? Tak dajcie znać. Protection, fire protection. Okej, dobra. Idę oddać te rzeczy. Te rzeczy. Yy, potrzebowałbym węgiel. Czy ja tu gdzieś mam... Nie węgiel. Uff, Boże. Tak. Okej, dużo pochodni. Tu jeszcze, wiecie, nie mam jakoś tak nieprzygotowanego, nie mam tutaj jakoś super fajnych rzeczy. Yy, znaczy takiego, wiecie, uporządkowanego tego pokoju. To jest taka zwykła piwnica kamienna. Boże, tu jest to normalnie taki nierozgarnięty. Hmm, co ja tu jeszcze muszę wrzucić? To mi nie jest potrzebne. To mi nie jest potrzebne na razie. Łuk. Czy ja mam jakieś strzały w ogóle? Widzicie, zero tutaj jakiegoś, jakiegokolwiek porządku. Nie mam żadnych strzał. W sumie szkieletów żadnych nie napotkałem, także strzały... O! Kości i jest jedna strzała, wow. To mi jest potrzebne jedzonko jak najbardziej. To mogę oddać. Mm, łopata. Jaki ten kilof jest? Efficiency cztery. W sumie... Kurde, szkoda mi trochę tego kilofu. Tu się dosyć zużywa. Albo się nie zużywa. Nie, w sumie nie wiem, ale szkoda mi tego kilofu, także ja może ten kilof sobie odpuszczę do netheru. Ja sobie wezmę... Ja sobie wezmę, zrobię kilofy żelazne po prostu. No może aż tyle kilofów nie będę potrzebował.
Szkoda mi tego kilofu. Jednak ten kilof sobie... O Jezu, nie to. Ten kilof bym sobie zostawił po prostu na... Yy, no na diamenty, nie? Diamenty, lapis, wiecie, takie... Takie potrzebne materiały. O, jest noc. W sumie jak pójdę spać, to się no też i tak, ale dobra. Enchanter jest, enchanter, dobrze jest. Cover me with diamonds. Ten kilo się właśnie przyda do, do diamentów, nie? Nie wiem, czy jak ja potem... Czy w sumie... Czekajcie. Ja mam tą książkę, nie? Gdzie mam tą książkę? Na dole. Czy jak ja potem sobie ten enchant zrobię... Curse of Binding w ogóle. To się chyba robi... Jezu. Wybaczcie za ten nieogarnięty tutaj po prostu... Nieogarnięty sposób grania, ale naprawdę. Czy to się robiło tutaj? Nie. Nie mogę go enchantować w ogóle. Slick Touch. To samo. To samo. Power, Unbreaking, Punch. To zaraz może zenchantuję te rzeczy. Fire Protection. Protection czy Unbreaking? Protection chyba tam sobie dam. Okej. Okej, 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 okej. Na razie wrzucę to tutaj. Nie będę z tym latał zaś na dół. Czy gdzieś mi się kilof stracił? Czy ja wyrzuciłem kilof? Nie, okej, dobra. To lecimy do Netheru zobaczyć. Tutaj piękny dzień nastał. Zwierzętka się rozmnażają, trochę uciekło, ale dobra. Ja się potem nimi zajmę. Zobaczmy, co tam w Netherze słychać.
No to porobiłem, <laughs> żeby się nie gubić, kurde, bo naprawdę w tym netherze idzie się pogubić. Pogubić się idzie w tym netherze. Okej, dobra, trzeba było jakiś kierunek obrać. Lawa. <gasps> O Jezu, ale mi się teraz zdupcył na dół. Kwarc. Na kwarcie można też fajnie poekspić sobie. O. Dobra, tam widzę tylko te pigmeny. Nie widzę nigdzie tego gasta latającego, ale kurde, tak mnie zrespiło w takim miejscu, że to jest wszystko dosłownie wow. W powietrzu. Trzeba było znaleźć jakąś twierdzę, ale czy my tu znajdziemy twierdzę? Nie mam pojęcia, no to będę to musiał chyba budować most jakiś, no nie wiem. Albo się gdzieś pójdę w którymś kierunku. Może tutaj. Pokopmy, zobaczmy, może gdzieś dojdziemy. Tylko ostrożnie, żeby się nie... No, pigmeny słyszę. Bardzo głośno słyszę pigmeny. Gdzieś są albo nade mną, albo pode mną. Ten netherrack mi się przyda do, do budowania jakiegoś mostu tutaj, ale to można most budować na live'ach, albo ja po prostu będę budował gdzie indziej. W sensie poza, wiecie, w chwili wolnej, po prostu jak mi najdzie ochota, nie? To nie jest też tak, że ja teraz będę to się skupiał na Minecrafcie. Na razie wrestling sobie odstawiłem, ale muszę też coś nagrać z wrestlingu, bo premiera dwa K dwadzieścia jest coraz... O Jezu, gasta słyszę. Coraz bliżej premiera dwa K dwadzieścia. Widziałem już screenshoty na Instagramie z oficjalnego fanpage'a W W E Games, także uff, będzie dosyć ciekawie. Okej. Okay. Gast pode mną. Krzyż. No to to jest znak. Co, ja może to zakleję na razie. I zaznaczę, że to jest koniec. Boże, te gasty i te dźwięki. Netherracku będę miał dużo, także przyda się do budowy mostu potem. Także widziałem menu dwa K dwadzieścia, widziałem różne wejściówki, bo wrzucałem na tego Instagrama wejściówki zawodników niektórych. I od razu też wrzucałem zdjęcia też, wiecie, zawodnika, który będzie w rosterze, nie? Także super. Myślę, że dwa K dwadzieścia będzie spoko. Spoko wersją, spoko. Tam dużo fajnych rzeczy dodali, dużo cutscenek, dużo, wiecie, promosek, można promo przecinać i no. Wow, szybko poszedł ten kill-off.
Wiecie co, może ja się chyba za bardzo roztegowałem z tym tunelem. Okej. Pigman. Hmm. Trochę boję, żeby nie zaczął strzelać. Jakieś wejście do góry mamy. Tu się jakoś obuduję, żeby nie spaść. Wiecie o co kaman. Boże, ten gaz normalnie. Masakra. Góry, do góry, do góry, do góry, do góry, kop. Jakiś taki lag był. Tylko ile normalnie wypada z tego? Po jednym to leci? Po jednym. A jakbym użył tego efficiency? O, ale ten kilof się tak dziwnie zzz. Wow. Wow, ale ten kilof naparza! Ale on schodzi szybko. O kurde, dobra, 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 dobra. Ale ten kilof naparza. Naparza, ale kurde, jakim kosztem w ogóle? Hm. Twierdzę, jak nie widać, tak nie widać. Twierdzę, może być problem. Kwarcu pozbieram. No fajnie poekspić.
Czekajcie, bo teraz, żebym się nie zgubił. Którędy ja przyszedłem? Muszę zaznaczyć to, bo naprawdę. Tędy. Tu jest mój tunel. To wszystko trzeba za kurde zabezpieczać dosłownie. Nie to. Drogę trzeba pamiętać. Okej, dobra, tu jest tak dosyć niebezpiecznie, także ja bym się tutaj musiał wybrać. Chyba na live, bo... Albo po prostu iść w innym kierunku. Mały pigment. A to tu jak ma tym kilofem na porządku. Jak byście tu wleźli? Ha? Są się pigmenie. Dobra. Okej, widzę, żeście już tu opanowali mi tutaj. Kurde, w którym kierunku iść, żeby być na ten... Do jakiejś twierdzy dojść. Ja tu żadnej twierdzy nie widzę. Wow, wszystko tak fajnie wygląda, ta lawa na tym shaderach, to jest super, super sprawa. Mam jeszcze drugie shadery, które używają właśnie na kwadratowej masakrze, znaczy S K K F używał. Ale dobra, to by było na tyle. Wracamy do domu. Oczywiście jakiegoś gościa tu będę miał, Pigmena. Jest już noc, także idziemy w kimę. Idziemy w kimę i kończymy odcinek. To był taki odcinek, wiecie, <laughs> pokazujący w sumie, co już tu zrobiłem, bo chyba większość rzeczy tu nie widzieliście. Enchanty, nie enchanty, także... Słyszałem coś... O, witam. <laughs> Dobra, mamy gościa. Cześć, Pigman. Okej, także kończymy odcinek z naszym kochanym Pigmanem. E, także dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, a słyszymy się w kolejnych odcinkach z Minecrafta i W W E, także trzymajcie się, do usłyszenia i witajcie, witajcie. <laughs> I do usłyszenia w kolejnym odcinku z Minecraft. Dzięki, trzymajcie się. Hej!